Cześć Wam, dzień dobry, a ja już się biorę, słuchajcie, za zupkę. Za chwilę idziemy z Blanią na szczepienie. I powiem Wam, że już sobie tutaj wywar przygotowałam, obiorę sobie warzywka i niedługo mykamy. Jakie ziemniaki duże. To tylko wystarczy z 4 obrać i już jest zupa. Dodam jeszcze trochę kapustki, pora, dodam marchewkę, wiadomo, pietruszkę i zrobię sobie taką, sobie wszystkim taką warzywną zupę. Wam, że człowiek w życiu to <laughs> wszystkiego musi doświadczyć. Miałam jakieś różne rozmowy kwalifikacyjne kiedyś tam, jakieś rozmowy po okresach próbnych w pracy, gdzie po prostu łapa mi latała, że mogłam uspokoić, jak trzymałam filiżankę od kawy. Ale jeśli porównać te wszystkie problemy z tymi swoimi, które ma się gdzieś tam w życiu codziennym, jak już ma się dzieci, to tamte problemy to wydają się tak błahe, naprawdę. Człowiek po prostu może sobie wszystko przewartościować. I teraz wam powiem, dlaczego wam to mówię ogólnie, nie? Bo teraz mamy taką odwróconą sytuację, bo my z Pawełkiem sobie tam negocjujemy niektóre sprawy, jeśli chodzi o budowę obory. I tak naprawdę w ciągu ostatniego jakiegoś tam czasu, nawet w przeciągu ostatnich 2 miesięcy, odbyliśmy bardzo dużo rozmów z dyrektorami niektórych firm. Jest taka jakby troszeczkę odwrócona rola. Nie, że tam popadam w jakiś tam narcyzm, nie, po prostu tak życiowo. I wiecie, co mi się najbardziej podoba w tych rozmowach? Że rozmawiamy sobie już tak bez spiny, nie? Że po prostu się nie denerwujemy, tylko rozmawiamy sobie tak normalnie. Po ludzku. Zawsze z osobami, z którymi pracuję, uwielbiam takie po prostu człowieczeństwo, nie biznes. Dlaczego tak jest? Nie dlatego, że nam nie zależy, tylko dlatego, że gdzieś tam sobie jesteśmy w stanie przewartościować swoje sprawy, że gdzieś tam te nasze życiowe problemy są ważniejsze niż te zawodowe. No to obrałam sobie z wami ziemniaki na zupę. Słuchajcie, dalej was męczyć nie będę. Pozwólcie, że dokończę już sobie sama, bo nie wiem, jakiś tutaj monolog wytworzę taki, że po prostu z 50 kafelek mi się